Zwolnienie z WF-u w ESKA Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Czesław Mozil.
To nie tu, to jeszcze nie my przecież, nie słyszę się. Mów coś, Czesław. O, jest chyba, czekaj, chyba my.
O, to jest moja stacja, to jest moja.
Nie, to nie jeszcze.
Nie? Nie?
Jeszcze trochę pokręć w prawo. Jeszcze, jeszcze szukaj, to nie my, nie my.
Okej.
Mów coś, to będę słychał, czy to my.
Ja, Czesław rano, jest poniedziałek, godzina 8.
Mów Czesław rano, Czesław.
ESKA Rock.
Nie, o, ESKA Rock, poczekaj, jest chyba. Nie, to jeszcze nie. Mów coś, bo nie, ja będę słuchał.
Nie? Dobrze, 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 dobrze.
Poczekaj, Kamil, jeszcze w lewo pokręć.
Mówić i masz. Kuba,
O. Jest, poczekaj, chyba jest. Jest, poczekaj, to my? Nie, to nie my. Jeszcze pojedź w lewo.
ty mówisz, Kuba, skacz, a ja się pytam, jak wysoko. I co teraz?
93,3.
93 i...
Czekaj, czekaj, 90, nie to.
A gdzie? W Zielonej Górze?
Nie, no wszędzie chyba, nie wiem. O! O, jest, to my? O, my, to my, nie. No dobrze, i tak bez końca. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Myślisz, że tam ktoś jest z tamtej strony? Po raz pierwszy pracuję w radiu, którego nie ma prawie.
Czy to oznacza, Kuba, że możemy teraz mówić brzydkie słowa w radiu? Nie, okej.
Nie, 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 nie. Teraz jest tak, że pamiętasz Vox FM?
Mhm.
To oni są teraz tam, gdzie było radio SK. SK jest tam, gdzie był Puls. Puls weszedł na Wawę. Plus, tak? Plus wszedł na Wawę.
Ktoś słucha plus?
Nie. Znaczy nie ma... O, to my. Teraz jest taki miks, że ja już nie wiem. Ja, słuchaj, wchodzę rano do Zetki, a tam bracie Hajzer. <laughs> Nie mam pojęcia, kto jest. Wszystko jest inaczej. Wiesz, co to jest Hajzer?
Hajzer to jest ten taki dziennikarz fajny, nie?
Nie, to jest jego ojciec. Mniej fajny.
O Jezus. Aha, bo jest synem jakiegoś.
Proszę Państwa, witamy w rockowej stacji, bo w tamtej stacji Sex Pistols, God Save the Queen tłumaczymy od dziś. Jesteś szalona. Cieszysz się, że jesteś w nowym radiu?
No tak, no wiesz, świąteczna muzyka, jest grudzień, będzie dobrze.
Teraz jest zupełnie inaczej. <laughs> Słuchaj, no wyobraź sobie, że Jarosław pojechał na Majdan i cały Majdan skandował Bronisław! Bronisław!
ESKA Rock. Zwolnienie z WF-u.